Nowoczesność i komfort w malowniczej okolicy. Oto nowo powstałe, bezczynszowe apartamenty, które spełnią Twoje marzenia o idealnym miejscu do życia. Cała inwestycja to kameralne osiedle złożone z 5 budynków dwulokalowych. Prezentujemy apartament o powierzchni 62,56 m2 z przynależnym ogródkiem o powierzchni około 70 m2. W środku znajdziesz przestronny salon z aneksem kuchennym, dwa pokoje, funkcjonalną łazienkę, hol i wiatrołap, wszystko zaprojektowane z myślą o maksymalnej funkcjonalności. W cenie pompa ciepła, dwa miejsca parkingowe oraz ogródek. Nowoczesne ogrzewanie podłogowe na wszystkich kondygnacjach zapewnia pompa ciepła z klimatyzatorem. Lokalizacja? Zielone tereny, pełna infrastruktura handlowo-usługowa i świetny dojazd. Dzięki autostradzie A1 i DK78 szybko dotrzesz do innych części aglomeracji. Zamieszkaj w apartamencie, który łączy wszystko, czego potrzebujesz. Zapraszam, Nikos Ludwik.